Cześć, tu zabawy Euzebiusza. Dzisiaj w programie będzie hulajnoga, ale elektryczna od Razora.
Tak, napisaliśmy do nich, napisaliśmy do nich, e, tak, czy nam mogą użyczyć sprzęt, no i tutaj jest super.
Jak wiecie, maila. Naprawdę bardzo dobry sprzęt. Są hulajnogi dla dzieci, są dla dzieci, są dla dorosłych, a to jest dla dzieci i dla dorosłych do stu kilogramów. Tak.
Tak, no dobrze. No i co tutaj mamy, jeżeli chodzi o obsługę?
Ta hulajnoga, tak.
Czy to jest proste, czy to jest trudne?
Dla mnie jest proste, to jest manetka, że jak ją, że jak ją pociągniecie, no to wtedy ona, no to wtedy tak.
Przyspieszy, tak? Ruszy. Mhm.
Hamulec oczywiście tutaj.
Rusza w ogóle bez od zera kilogramów, nie, nie musi nikt na niej stać, żeby ona ruszyła.
Tak. Tak.
Mhm.
Hamulec, tak jak w rowerze.
Jeden, ale działa bardzo ostro, fajnie. Mhm.
Jest jeszcze trzecia rzecz, którą wam pokażemy na koniec.
Tak jest. No to co, zapraszamy na jazdę.
Nagle z hulajnogi zrobił się hulajnogo skuter.
Ło. Motor.